W poniedziałkowe popołudnie dwudziestego szóstego maja bieżącego roku w częstochowskim ratuszu miało miejsce uroczyste wręczenie medalu Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata dla księdza Bolesława Wróblewskiego, który ratował Żydów w czasie niemieckiej gehenny. W imieniu nieżyjącego już kapłana medal Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata przyjął z rąk przedstawicieli ambasady Izraela w Polsce wnuk siostry księdza Bolesława Wróblewskiego.
Odznaczonym dziś bohaterem jest świętej pamięci ksiądz Bolesław Wróblewski, który w trakcie zagłady udzielił pomocy i schronienia między innymi Miriam Rothschild z domu Rubin. Ksiądz Bolesław Wróblewski urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku w Żuchowie w województwie wielkopolskim. Był synem Wojciecha, urzędnika sądowego, oraz Eufemii Franciszki z Majewskich. Ukończył gimnazjum w Kaliszu i od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku studiował w seminarium duchownym we, we Włocławku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku ukończył studia. Otrzymał święcenia kapłańskie i jako wikariusz pracował początkowo w Warcie koło Sieradza, a od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w parafii świętego Zygmunta w Częstochowie. Za działalność oświatową i patriotyczną wśród miejscowej ludności władze rosyjskie zakazały mu pracy duszpasterskiej. Do tysiąc dziewięćset czternastego roku znajdował się pod nadzorem policji. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku otrzymał probostwo w Praszce. Prowadził tam działalność społeczną, był między innymi wiceprezesem Kółka Rolniczego. W październiku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku objął nowo powstałą parafię Świętej Rodziny w Częstochowie. W parafii tej ukończył budowę kościoła, który później stał się katedrą częstochowską Świętej Rodziny. Prowadził szeroko zakrojoną pracę społeczną i dobroczynną. Zorganizował i kierował zakładem dla dzieci bezdomnych przy ulicy Piotrkowskiej. Na terenie parafii i miasta zorganizował szeroką pomoc dla ubogich dzieci. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zakupił dom w Herbach, który przekształcił na dom letniskowy dla dzieci. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku należał do zarządu Rady Opiekuńczej Miasta Częstochowy i Towarzystwa do Dobroczynności dla Chrześcijan. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku z ramienia Związku Ludowo-Narodowego został posłem do Sejmu Ustawodawczego Rzeczypospolitej Polskiej.
Był też działaczem patriotycznym. Podczas, podczas walk polsko-ukraińskich o Lwów w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku należał do współorganizatorów Komitetu Niesienia Pomocy dla Lwowa. Od sierpnia tego roku, po wybuchu powstania na Górnym Śląsku, pracował w Komitecie Niesienia Pomocy dla Górnego Śląska. W okresie wojny z Rosją bolszewicką wszedł do tymczasowego zarządu Ligi Antybolszewickiej. W tym okresie w trosce o żołnierzy udających się na front zorganizował wraz z matką Eufemią kuchnię i herbaciarnię. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, na początku okupacji niemieckiej, był represjonowany przez władze niemieckie. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku organizował pomoc materialną dla ludności polskiej wysiedlonej z innych regionów Polski. We współpracy z Polskim Komitetem Opiekuńczym oraz siostrami służebniczkami Najświętszej Marii Panny utworzył kuchnię dla dzieci wysiedleńców, a przy ulicy Ogrodowej kuchnię dla biednych. Opiekował się domem starców. Pomoc księdza Wróblewskiego dla Żydów rozpoczęła się zaraz na początku niemieckiej okupacji, gdy Niemcy zagonili grupę Żydów do katedry. Ksiądz Wróblewski zaoferował pomoc i starał się złagodzić trudne warunki, w jakich znaleźli się tam. Katedra częstochowska przylegała do muru getta, co było niezwykle pomocne w szmuglowaniu pomocy do getta, jak i w organizowaniu ucieczek z getta. Ksiądz Wróblewski zorganizował sierociniec, aby między innymi przyjąć żydowskie dzieci. Wystawiał im fałszywe dokumenty, między innymi metryki chrztu. Jednym z tych dzieci była Miriam Rubin, urodzona w getcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Najpierw została umieszczona w sierocińcu, a później w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku ksiądz Wróblewski pomógł w jej adopcji. Przeżył, przeżyła ze swoją nową rodziną do końca wojny. Dokładna liczba żydowskich dzieci, którym pomógł ksiądz Wróblewski, jest trudna do ustalenia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku za swoją działalność został dotkliwie, dotkliwie pobity przez funkcjonariuszy Gestapo, którzy przeprowadzili rewizję w jego mieszkaniu. Na skutek tego zajścia ucierpiała siostra księdza Wróblewskiego, która w wyniku pobicia zmarła. Zmarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Częstochowie. Jest odznaczony między innymi Medalem Niepodległości i Złotym Krzyżem Zasługi.
Za przyznanie księdzu Bolesławowi Bonawenturze Wróblewskiemu medalu i, i dyplomu honorowego Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata. To dla nas tym cenniejsze, gdyż jest najwyższym odznaczeniem cywilnym przyznawanym przez państwo Izrael, jakie otrzymał członek naszej rodziny, którego działalność społeczna i opiekuńcza w okresie Holokaustu tu w Częstochowie przyczyniła się do ochrony obywateli Izraela. Pamięć nie umiera, lecz trzeba ją pielęgnować. Dzięki Instytutowi Yad Vashem tym bardziej nie pozwala zapomnieć o tragicznych czasach i o ludziach, którzy zapamiętale szerzyli wokół siebie dobro. Szczególnie gdy za to dobro groziła najsurowsza kara.
Especially for the good there was a very
Świadectwem tej pamięci jest przyznany przez Instytut Yad Vashem księdzu Wróblewskiemu medal.
sign of memory is the medal given to Father Wróblewski.
Dziękuję Instytutowi za tę niezwykle ważną inicjatywę, za pielęgnowanie pamięci o historii, która uczy nas odpowiedzialności i odwagi.
Thank you for this very important initiative that about the memory, teaching us how to be courageous and take responsibility.
Medal wraz z dyplomem znajdzie odpowiednie miejsce w rodzinnym skarbcu pamięci.
Medal and diploma will take place in our uh,
W imieniu rodziny księdza Wróblewskiego dziękuję, będąc wnukiem księdza Wróblewskiego, czyli właśnie wnukiem siostry księdza Wróblewskiego, Wandy z Wróblewskich Majewskiej.
Thank you very much in the name of the Father Wróblewski, the grandchild of the uh, sister of Father Wróblewski.
A sam jestem seniorem rodziny Wróblewskich i Majewskich,
I am the senior of the Wróblewski Majewski family.
Bolesław Antoni Majewski w imieniu rodziny.
My name is Bolesław Antoni Wróblewski.
Dziękuję bardzo.